Dzień dobry. Na tym filmie chciałbym zaprezentować, w jaki sposób zamontować, a następnie zdemontować Mi Banda do opaski z wzorkami. Montaż Mi Banda następuje bez żadnych dodatkowych zapięć i zatrzasków. Należy fasolkę włożyć najpierw w jedną stronę ramki, a następnie naciągając opaskę kciukiem wsunąć zupełnie do ramki. Aby teraz zdemontować opaskę, należy naciągnąć opaskę i kciukiem wepchnąć fasolkę do środka, wyciągając ją od spodu. Jeszcze raz. Wkładamy fasolkę z jednej strony, naciągając opaskę wsuwamy do środka. Teraz demontaż, naciągamy opaskę, wypychamy kciukiem w dół i wyciągamy fasolkę. Serdecznie zapraszam do zakupu przedstawionej opaski i do obejrzenia pozostałych naszych filmów na YouTube. Do zobaczenia.